Ja mam pytanie do Pawła. Paweł, ty mówiłeś przed konferencją i tak dalej, że jeżeli tutaj tobie nie pójdzie, to kończysz ze sportem i wracasz do muzyki. Podtrzymujesz to zdanie?
To tylko zależy od włodarzy KSW, jeżeli dadzą mi szansę. Ja tej walki nie przegram, nie mów tak. Ale jakbym przegrał, to zależy tylko właśnie od włodarzy KSW. Jeżeli oni dadzą mi szansę, ja jestem na każde wyzwanie. Ale nie myślę w kategoriach przegrania tej walki. Nawet napisałem wierszyk. Czy usłyszeć?
Pamiętajmy, że jesteśmy na żywo w telewizji.
To jest bardzo łatwe. Jutro Burneika pęknie ci szczęka, a cały stadion zwariuje. Po walce do domu zabierze cię karetka i stejki będziesz spieprzał przez rurkę. To chyba trochę się pomyliłeś.
Paweł, jeszcze jedno pytanie. No to jeżeli może wygrasz z Robertem, to może Paweł później.
Muszę odpowiadać na to pytanie?
Nie musisz.
To nie odpowiem.